Siła kobiety, różowy podcast, Tomasz Kaczyński. Jest z nami Olga Balcerska. Cześć Olga.
Cześć, dzień dobry.
Olga, ty jesteś dosyć szczególnym przypadkiem, ponieważ w twojej historii akurat początek twojej choroby to taki, taka nietrafna diagnoza, można powiedzieć, najogólniej. Powiedz, jak to wyglądało, bo ty w zasadzie, gdy okazało się, że możesz być chora, gdy to może być groźne, to w sumie wyszło na to, że tak nie będzie. I tak myślałaś, prawda, na początku.
Tak, my, tak myślałam i nie ukrywam, że byłam z tego powodu bardzo szczęśliwa, bo jeżeli jesteś na badaniach diagnostycznych U S G piersi i węzła chłonnego i nagle widzisz po minie lekarza, że coś się nie podoba, to już wewnętrznie zaczynasz się denerwować. To jest taki zupełnie startowy etap. Dostałam skierowanie na badanie, właśnie biop-, wykonanie biopsji piersi i węzła chłonnego. Jedno z drugim było powiązane, ponieważ te węzły były dwa razy sprawdzane na U S G i dwóm niezależnym osobom ich wygląd, przynajmniej jednego, tak zwanego jednego z nich, nie podobał się. Ponieważ w przychodni, w której miałam, otrzymałam to skierowanie, nie można było przeprowadzić diagnostyki, zostałam przekierowana do jednego ze szpitali w Poznaniu. Wiesz, nawet do głowy mi nie przyszło, że będę mogła podważać albo mieć jakieś wąt-, podważać wykonanie badania lub mieć jakiekolwiek wątpliwości, więc byłam na tym badaniu.
Diagnoza w ogóle. Mhm.
Miałam wykonaną biopsję piersi i zwróciłam lekarzowi uwagę na to, że no tutaj na skierowaniu jest jeszcze jest, skierowa-, jest uzupełnienie o tą biopsję węzła chłonnego. Lekarz stwierdził, że nie jest ona konieczna, jeżeli, wy-, jeżeli wynik histopatologiczny badania piersi będzie poprawny. Po trzech Nie, lekarz od razu stwierdził, że wiesz, trudno mi oszacować, czy się mylił, bo on twierdzi, że on twierdził na tamtym etapie zmiana w węźle chłonnym miała osiem milimetrów, zmiana w piersi pięć.
Czyli to lekarz się pomylił tutaj?
To wszystko były takie naprawdę bardzo małe zmiany. Na szczęście, yy, na szczęście, że w ogóle do tego doszło, bo że je wykryłam, ponieważ w normalnym jakimś takim badaniu piersi nie byłabym w stanie tego wykryć.
Mhm.
Nie, on stwierdził, że do jednego centymetra, jeżeli zmiana w węźle ma, ma wielkość do jednego centymetra, nie wykonuje się biopsji. Przynajmniej takie było jego, takie, taka było, takie było jego nastawienie.
Taka jest praktyka, tak?
A ja uznałam, że on wie, co robi i nie będę z tym dyskutować. W związku z czym przyjęłam to do wiadomości. Po trzech tygodniach odebrałam wynik histopatologiczny, który był pozytywny.
I jakby zgłosiłam się do lekarki, która wykonywa-, wyda-, wydała mi skierowanie z informacją, jak to wyglądało. Ona też jakby nie, w żaden sposób nie zareagowała, że mam być jak bardziej natrętna w tym domaganiu się wykonania badania, ale byłam umówiona, że po pół roku pojawię się u tej pani doktor, co też zrobiłam. No i jak się pojawiłam po półtora roku, to niestety jednoznacznie jakby ilość tych zmienionych węzłów chłonnych w, w paszy wzrosła z jednego na cztery i nadal no, no nie był to dobry objaw. W tym momencie jakby poszło to lawinowo bardzo szybko, cała organizacja dalszej diagnozy. Miałam zrobioną biopsję węzła, która potwierdziła komórki rakowe, no i to był taki dzień, w którym po prostu nastąpił totalny zjazd formy psychicznej, bo wiesz, do momentu, tak się mówi, że nadzieja umiera ostatnia, ale do momentu otrzymania już później tego wyniku negatywnego dla mnie, człowiek łudził się nadzieją, że to może jest stan zapalny węzłów chłonnych, wiesz, doszukiwałam się wszelkich możliwych jakby punktów zaczepnych, żeby zakładać, że nie będzie tak źle.
Mhm. Tak, to nie rak, po prostu.
Nie, że to nie rak, że to może, to, to mogą być jeszcze różne inne rzeczy. No, ym, musiałam się dosyć mocno pozbierać y, po tej diagnozie. Ym, właściwie tak naprawdę y, na dalszych etapach, już później po otrzymaniu właśnie diagnozy rakowej, dość szybko znalazłam się w, na szczęście w innym szpitalu w Poznaniu, na dalszej diagnostyce i tak naprawdę już jakby pamiętam datę dziewiętnastego maja, to jest taka dla mnie data niefajna, bo właśnie to było to otrzymanie informacji negatywnej. Od dziewiętnastego maja właściwie diagno- dalsza diagnoza odbyła się tak szybko, że dwudziestego drugiego czerwca już zaczynałam chemię. Także to, to już wtedy poszło bardzo szybko, dzięki też pomocy właśnie pani doktor, która mnie prowadziła w przychodni.
To całe szczęście, że to poszło szybko i przeszłaś te wszystkie trzy etapy, czyli była i chemia, i radioterapia, i też zabieg, tak?
Tak, tak, tak. Tak. Tak, chemia, zabieg, radioterapia, nie? W tej kolejności musiało się to odbyć. Sprawdzałam to u dwóch lekarzy, nie dlatego, żeby podważać jakby wypowiedzi jednego z nich, ale chciałam mieć jakby większą pewność, że ta droga mnie czeka i jakby na tą drogę muszę przystać, jeżeli chciałabym zmierzać w kierunku wyzdrowienia.
Mimo tego, że był, był przerzut do węzłów chłonnych, rokowania wyjściowe były dość dobre. Zmiana sama w sobie w piersi była bardzo mała, pięć milimetrów. I jest wielkie prawdopodobieństwo, że tak naprawdę sama zmiana została usunięta podczas badania, jednego z badań w szpitalu, takiej biopsji mamotomicznej, czy takiej próżniowej, która jakby wyciąga te tkanki z organizmu. Jest, jest takie duże prawdopodobieństwo. Niestety, może tak, na szczęście nie miałam uszkodzonych genów, czyli to nie jest w moim przypadku choroba na podłożu stricte genetycznym.
Genetycznym.
Natomiast ze względu na dużą ilość raków w rodzinie, dziadek, drugi dziadek, babcia, rodzeństwo babci, kuzynki mamy, mamy siostra, ojca siostra. Z tego względu miałam wykonane badania genetyczne podstawowe i potem zgodziłam się też jeszcze na takie rozszerzone dotyczące już stricte mojej osoby, żeby w razie potrzeby móc, że tak powiem, bardziej dopasować leczenie konkretnie do, do, mojej, do mojego przypadku, do mojej choroby. I y, oczywiście te badania nadal też potwierdziły, że to nie ma podłoża genetycznego, ale jakby summa summarum y, wszystkie dawały mi dosyć duże szanse na wyzdrowienie, y, tudzież na y, właściwie na całkowite wyzdrowienie. Ja nie,
Czyli przeszłaś wszystkie badania możliwe, wszystkie możliwe badania, tak?
wszystkie możliwe, oprócz rezonansu magnetycznego, bo na tym etapie było inne badanie przeprowadzane przedoperacyjne. Natomiast teraz rezonans przekłada mi się w czasie ze względu na to, że musiałam przekładać operację końcową ze względu na mój stan zdrowia ogólnie niezwiązany z onkologicznymi przypadłościami. I ten rezonans mam teoretycznie w październiku, a na pewno już wiem, ponieważ w październiku będę miała kolejną operację, że to się przesunie, nie? Ale jestem...
Ale to już jest końcowy etap tej
Tak, to jest tak jakby w, na tym etapie, tak, walczę bardziej pod względem jakby plastycznym, a nie onkologicznym.
całego procesu leczenia. Rozumiem. A powiedz, bo wspomniałaś o tym, że z chwilą, kiedy dowiedziałaś się, że, no, że to rak i że to poważne, to mówiłaś, że był ten zjazd psychiczny i jak sobie z tym poradziłaś wtedy na, na tym etapie?
Wiesz co, no pierwsze dwa, trzy dni były straszne, bo nie chciałam, moja córka miała wtedy trzynaście lat, Nie chciałam jakby, sama nie wiedziałam, jak sobie z tą sytuacją poradzić. Na początku wiedział tylko mąż przez pierwsze dwa, trzy dni. Córce nie chciałam nic mówić, żeby jej nie wystraszyć. Jakby, żeby ona nie popadła w jakąś taką dziecięcą depresję. Ja wiem, że to, to, to byłby proces, to się nie dzieje z dnia na dzień. Ale też właśnie z tego względu, że rak bardzo często kojarzy się z takim jakby już wyrokiem, to rozważałam, w jaki sposób jej o tym powiedzieć. Co przyszło z czasem.
Czułeś, że musisz po prostu...
Ona zresztą wyczuła. Ona zresztą wyczuła, że coś jest nie tak, bo po jakimś...
A.
Nie, nie sądzę, żeby podsłuchiwała, to nie jest tego typu dziecko. Ja taka byłam <laughs> jako, jako dziecko, że bardzo chętnie bawiłam się pod stołem, jak rodzice mieli gości, żeby usłyszeć ploteczki. Natomiast y, udało mi się, że wychować córkę tak, że ona tak się nie zachowywała. Może coś podsłyszała. W każdym razie y, był taki moment, gdzie jechała z y, mężem na jeden ze swoich treningów i zapytała, y, słuchaj tato, czy mama umrze? No i to był taki, on mąż mi później to opowiedział i to było też dla niego ciężkie, jakby wytłumaczyć jej, no stwierdził, że powie jej to tak, jak, jak to wygląda na, na tym etapie, to znaczy zaczął od tego, że jakby nam się to nie podobało, wszyscy kiedyś umrzemy. Natomiast powiedział jej o tej chorobie, potem ja jej powiedziałam trochę szczegółów, wytłumaczyłam jej to w ten sposób, że jakby nie chciałam jej wtajemniczać, póki sama nie wiedziałam tak naprawdę, jaka jest ta diagnoza. Bo na starcie nie dość, że po pierwsze byłam zszokowana, to były problemy z ustaleniem tak naprawdę, czy ten przerzut do węzła chłonnego pochodzi z piersi. Więc były debaty na temat tak zwanego raka utajonego, raka jakiegoś takiego ogólnoustrojowego i myślę, że w tej całej historii onkologicznej, z którą do tej pory miałam styczność, byłoby to akurat najgorsze, co by mogło być, ponieważ jeżeli można powiedzieć, że w raku w pewnym momencie jest coś lepiej, to lepiej mieć raka w jakimś określonym miejscu, gdzie można spróbować doce- jakoś tą celowaną terapię przeprowadzać.
Konkretnego.
Nie?
Wiadomo, gdzie celować wtedy po prostu.
Jeżeli tak, tak, tak. Natomiast jak to było takie bardzo niejasne, to, to, to spowodowało, że tak, nie mogłam spać, nie mogłam normalnie funkcjonować. Jakby resztkami sił zwlekałam się z łóżka, by wstać i, i ten normalny jakby tryb życia udawać, że prowadzę, tak trochę sama przed sobą.
No to był taki naj, najgorszy okres w całej tej chorobie, bo potem jak już byłam w systemie jakby leczenia i zostało mi to przedstawione, to bardzo jakby w większości przypadków podchodzę do życia zadaniowo.
I to był ten moment mobilizacji u ciebie?
Tak, tak, tak. Jak już miałam przedstawione, że ta chemia potrwa około pół roku, następnie będzie operacja, następnie będzie ten okres dochodzenia do siebie i radioterapia, to przy takim jakby schemacie działania ja już się temu trochę jak żołnierz w wojsku podporządkowałam, więc maszerowałam na chemię.
Był jakiś plan po prostu, plan działania.
Był plan, był plan działania i ten plan w pewien sposób też mnie psychicznie uspokoił.
I to było to coś, co sprawiło, że mogłaś spokojnie już poddać się leczeniu.
Tak.
Okej, a mm, jaka, powiedz, była reakcja twoich, no, może nie rodziny, bo tutaj już trochę to powiedziałaś, najbliższego otoczenia?
No, jak, jak to się fajnie mówi teraz, szok i niedowierzanie, bo mimo wszystko y, prowadziłam taki dość zdrowy tryb życia. Y, jeśli chodzi o odżywianie i o to, że na przykład starałam się zawsze, y, co prawda wynikało to z moich wcześniejszych zaniedbań, ale od dwa tysiące siedemnastego roku regularnie ćwiczyłam i zdrowy kręgosłup, i jogę. Nie byłam jakimś wielkim wyczynowcem, ale też nie byłam, że tak powiem, stworzeniem kanapowym, więc starałam się o siebie dbać.
Niektórych to po prostu zdziwiło. A
Tak, tak, tak. To na tej zasadzie, że może gdybym paliła trzy paczki papierosów dziennie i piła codziennie butelkę czerwonego wina, to może by stwierdzili, no tak, Olga ma raka, bo się źle prowadziła, niezdrowy, niehigieniczny tryb życia. Natomiast
w tym przypadku akurat pomyśleli, jak to się dzieje, że uprawia jogę, prowadzi higieniczny tryb życia.
tak, jak to się dzieje? Tak, tak, tak. I wszyscy właśnie dociekali na starcie, jak właściwie to też była taka sytuacja, że jak już miałam przedstawiony ten początek, kiedy nastąpi chemia, akurat byłam zaproszona do znajomych na taką jakąś tam imprezę urodzinowo-imieninową i była najbliższa grupa moich przyjaciół. Nie chciałam im, jechałam na tą imprezę już taka dosyć zdołowana, ale z drugiej strony pomyślałam sobie coś takiego, że nie chcę przyjechać i powiedzieć, słuchajcie ludzie, zachorowałam na raka, ponieważ to była impreza małżeństwa, więc mówię, jeżeli ja to powiem na tej imprezie, to po prostu ta impreza się cała pójdzie w tym klimacie, będzie smutne i, i, i wcale tego nie chciałam.
No tak, wszyscy będą smutni.
Więc na tej imprezie po prostu w ogóle na ten temat nie mówiłam. Było bardzo fajnie, było bardzo fajnie się spotkać. Natomiast tydzień później spotkałam się z nimi i powiedziałam, jak sytuacja wygląda.
Powiedziałam, że nie chciałabym, żeby to wyglądało tak, że co chwilę będą pytać, jak ja się czuję, bo ja po prostu sama nie wiem, jak się czuję. Na szczęście cały ten okres chemii i samą chemię przeszłam dość dobrze. Nie? Także ten, to, to nie było takie uciążliwe do tego stopnia, że mogłam nawet sama jako kierowca pojechać sobie na tydzień na wybrzeże z córką i wrócić. I, i też jakby było z drugiej strony szok i niedowierzanie, właśnie takie stereotypowe myślenie. Jak ktoś ma raka, to ma leżeć, oddychać, przekąsić coś i generalnie y, szok i niedowierzanie, że ta baba, y, która jest na chemii, ona jedzie samochodem jako kierowca i, i nie cierpi.
Ma raka i nie cierpi. Jak to jest?
No właśnie, to są takie, to są takie, mimo że to są bliscy mi ludzie, ale myślę, że gdybym nie była doświadczona onkologicznie i miała styczność z osobą, która nagle zachorowała, mogłabym pod, podobnie reagować na starcie.
Czyli to cię w jakimś sensie nie dziwi, bo rzeczywiście takie reakcje są dosyć częste. A czy myślisz, że twój przypadek akurat mógł spowodować, że ktoś, no myśląc o tym, że Olga przecież nie mogła zachorować, bo prowadzi higieniczny tryb życia, uprawia jogę, sport, że może twój przypadek spowodował, że ktoś poszedł na badania?
Tak. Ja na to liczę, regularnie zamęczam tymi pytaniami najbliższe dziewczyny i zawsze się dowiaduję, czy wszystko jest okej, więc na, część z nich na pewno poszła. I, i, i to było dla nich takim y, doświadczeniem innej osoby, ale powodującym y, refleksję nad sobą.
Aha, w twoim przypadku to trochę jest tak, że powinni badać się szczegółowo.
Tak.
I jeżeli coś jest, to akurat Olgi przypadek jest tym przypadkiem, który powinien podpowiadać każdemu, żeby rzeczywiście wykluczyć wszystko i zbadać się szczegółowo, nawet kilka diagnoz, ale tak na wszelki wypadek warto.
Tak jest.
Dziękuję bardzo. bardzo. To, to była historia Olgi Balcerskiej.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.